Witam. W tym odcinku chciałem wyrazić swoją opinię na temat baterii do smartfonu, czy na przykład bateria oryginalna, czy zamienna, która z tych baterii jest lepsza. Czyli na przykład gdy zużyje się Wam bateria w smartfonie, którą lepiej kupić. Gdy przeglądałem internet, przez przypadek dowiedziałem się, że dostępne baterie zamienne do smartfonów są o takim samym rozmiarze, ale za to większej pojemności. W celu porównania baterii zamiennej z oryginałem nabyłem baterię Blue Star o pojemności tysiąc pięćset miliamperogodzin, czyli o dwieście miliamperogodzin więcej niż bateria oryginalna w Nokia Lumii pięćset dziesięć, na której właśnie tą baterię testowałem. I, pos-, i właśnie z, z ciekawości postanowiłem sprawdzić, czy właśnie ta bateria jest w stanie dłużej wytrzymać niż bateria oryginalna. Dodam, iż baterię oryginalną użytkowałem bardzo oszczędnie, gdyż na co dzień korzystam z smartfonów z Androidem, y, chińskich takich też, więc ten jest mało używany i bateria oryginalna jest praktycznie w idealnym stanie, więc mogłem mniej więcej porównać, ewentualnie tam minimalnie tam różnicę, to w sumie bym mógł nawet i wyrównać. Czyli uznać, że jeśli jest czymie tam dwie godziny dłużej, że, że w sumie, że jest to samo. Ale czy tak jest? No, najpierw to zaraz to powiem wam na końcu. Najpierw sprawdzimy, przyjrzymy się, co w tej baterii jest, a czego brakuje. Czyli tak, dwanaście miesięcy gwarancji, polski opis. Bateria wymaga ładowania w celu uzyskania optymalnej pojemności. Pierwsze trzy cykle powinny, ładowania powinny trwać od ośmiu do dwunastu godzin. Podczas formatowania baterię należy użytkować aż do całkowitego rozładowania. Następnie można użytkować baterię normalnie. To jest oczywiście oszustwo, bo sam sprawdzałem na watomierzu, że jak bateria była naładowana, czyli po około trzech godzinach, to już, y, ładowarka się zamieniała w zasilacz, czyli napięcie szło tylko na smartfon. Na baterię już nie było żadnego napięcia. Dobrze, przyjrzyjmy się tej baterii, jak ona wygląda. A wygl- Ogólnie to co tu mamy? Natężenie jest, do jakich modeli to, y, czyli że pasuje do Nokii y, Lumii siedemset dziesięć, y, sześćset dziesięć, pięćset dziesięć, do Nokii sześćset trzy, A trzysta trzy. Y, z tej firmy y, robią baterie do większości smartfonów. Czego tu w tej baterii brakuje? A brakuje rzeczy podstawowych, czyli y, napięcia brakuje, jakie nie wiadomo jakie ta bateria ma w sumie napięcie. Brakuje także mm, Mocy baterii brakuje oraz brakuje plus i minus na styku, czyli nie wiadomo, które właśnie są do zasilania SIM, które, jak jest plus minus, to jest ogólnie nie wiadomo. Podczas testu bateria y, wypadła bardzo dobrze, bo ogólnie to trzymała dłużej, to zdecydowanie dłużej niż oryginalna bateria. Oryginalna to jeszcze mi się nie rozładowało, ale teraz zaraz to sprawdzimy. cztery dni i czternaście godzin i pięćdziesiąt cztery procent. Także mi tu w tym yy, oryginalna bateria mi trzymie około siedem osiem dni, ale go też oszczędnie użytkuję, bo na co dzień korzystam. Tak jak wcześniej wspominałem, smartfonu z Androidem, także to jest właśnie to oszczęd... Ta bateria jest w stanie przy takim moim użytkowaniu wytrzymać, oczywiście to jest moje użytkowanie, dziewięć dni jest w stanie wytrzymać, czyli około półtora doby do dwóch więcej. Gdy użytkujemy bardziej oszczędniej, to on, znaczy bardziej intensywniej chciałem powiedzieć, to wtedy różnica pomiędzy jedną baterią a drugą by była w granicach sześciu godzin. Trzymie dłużej, ale ta bateria ma swoje minusy, ponieważ gdy używałem baterii zamiennej do Lumii pięćset dziesięć, to raz zdarzyło mi się, że poziom głośności mi tu wariował, czyli się tabelka tu przesuwała raz jedną stronę, raz drugą i mi poziom głośności szło, poszło do zera i nie szło później zgłosić już tego telefonu. Także z tą baterią są takoby drobne problemy, także podsumowując, nie mogę wam polecić tej baterii, ponieważ właśnie producent w ogóle niedbale tą baterię opisał. Bateria też czasem dziwne chimery robi w telefonie, właśnie z tą głośnością, tak jak wspominałem. Co prawda mi się to raz zdarzyło, ale jednak się zdarzyło, a w oryginalnej baterii w ogóle mi się to nie zdarzyło, także polecam do, jednak dokupić baterię oryginalną, gdyż jest w stanie wytrzymać, może troszkę krócej trzymie, ale jest pewne, bo tą baterią to nawet może się smartfon zepsuć. Także nie polecam tej baterii. Lepiej inwestować po prostu w coś oryginalnego. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.